Obrona bramy Genesis była często zaliczana do poczetu najbardziej heroicznych osiągnięć domu Hallowed Knights. Atakowani przez hordy monstrualnych bestii i opuszczeni przez swoich kosmicznych sojuszników, Serafonów, wieczni wojownicy z Hallowed Knights utrzymali swoje pozycje wtedy wystarczająco długo, żeby uratować Lorda Celestanta Nihilusa i małą grupkę ocalałych z rzezi pod Eight Points. Zanim przybyła pomoc ze strony duchów lasu Sylvaneth, niewiele ponad 80 legionistów Sigmara nadal pozostawało przy życiu. Ubrudzeni krwią swoich braci i ścierwem wyznawców Nurgla osiągnęli upragnione zwycięstwo, ale cena za nie była niesamowicie wysoka. Wszyscy, którzy przetrwali, zdawali sobie sprawę z tego, że minie wiele przekuć, zanim dom Hallowed Knights znów stanie na nogi. Lord Celestant Gardus Żelaznoduszy był wraz ze swoimi paladynami jedną z ofiar przerażających demonów Nurgla. Jego wrzeszcząca dusza została odesłana z powrotem do Azyru, a potem nastąpiło przekłucie. Towarzyszył mu zamęt, ból, agonia i oślepiające światło. Nie było to pierwsze przekłucie Gardusa, ale jego dusza nigdy nie potrafiła się na nie przygotować i zawsze było ono takim samym cierpieniem. W nowym ciele wędrował po ogromnych alejach Sigmaronu, podczas gdy jego legioniści przygotowywali się na powrót do królestw śmiertelników. Lord Celestant nadal w swoim umyśle odtwarzał przebieg brutalnej bitwy pod bramą Genesis. Nie potrafił się pogodzić z faktem, że Serafoni z taką łatwością pozostawili Stormcastów na pastwę losu. Dlaczego tak postąpili? Czego szukali w Eight Points i czy było to warte tego, żeby narazić ich odwieczny sojusz? Żelaznoduszy, pomimo sędziwego wieku, nadal nie potrafił zrozumieć jaszczuroludzi. Niewiele też o nich wiedział, ponad to, że Serafoni również oddawali cześć Dracothionowi, odwiecznemu sojusznikowi Boga Króla Sigmara. Może ta nić porozumienia była kluczem do tego, by obydwie frakcje zawiązały ze sobą mocniejszą więź. Nie potrafiąc położyć się na spoczynek, Lord Celestant postanowił osobiście zapytać o to pokryte łuskami istoty.
Ruszył więc samotnie na szczyt góry Celestian, pokrytej śniegiem, której wierzchołek niemal dotykał wiszących nad Sigmaronem gwiazd. To właśnie tam znajdowała się starożytna kaplica, zbudowana na cześć Drakotiona, postawiona przy ogromnym jeziorze wypełnionym gwiezdną wodą. Gdy po długiej wędrówce żelaznoduszy dotarł na miejsce, poczuł w głębi swej świeżo przekutej duszy świętość tego miejsca. Uklęknął i począł się modlić o oświecenie przez wiele, wiele dni. Zatraciwszy się w modlitwie, Gardus nie zważał na mijające dnie. Po jakimś czasie jego samotna pielgrzymka zaczęła przynosić owoce. Poczuł, jak z samego kosmosu spływa na niego oślepiające światło, tak mocne, że musiał odwrócić wzrok, by nie oślepnąć. Gdy jego niebiańskie oczy w końcu się przyzwyczaiły do blasku, zauważył, jak ogromny kształt jaszczura ze światła otoczył górę Celestian, zamieniając swą obecnością noc w dzień. Gardus zrozumiał, że to znak, że jest to wezwanie, chociaż nie wiedział kto albo co go wezwało. W głębi serca pojął jednak, co musi zrobić. Ruszył w kierunku lodowatej wody jeziora i zaczął się w niej zanurzać. Gdy zanurzył się w pełni, jego dusza wyrwała się ze śmiertelnej skorupy i ruszyła prosto w nieskończone niebiosa. Nie potrafił ocenić, jak długo tak wędrował. Czas stał się bez znaczenia, stał się bezużytecznym narzędziem, które używane jest przez śmiertelnych do tego, by spróbować zrozumieć nieskończone skomplikowanie kosmosu. Obserwował, jak rodzą się nowe gwiazdy i przelatywał poprzez deszcze meteorytów. Czuł w sobie głód pierwotnych bestii przyciąganych przez esencję jego duszy. Bestii bez kształtu, pełnych szaleństwa, które jednak unikały składającego się ze światła jaszczura, prowadzącego duszę Gardusa. W końcu kosmiczna podróż dobiegła końca. Szczyt unoszącego się w pustce kosmosu złotego ziguratu okazał się być miejscem docelowym. Otoczony wielobarwnymi konstelacjami gwiazd, zigurat zdawał się być starszy niż one same. Gardus zauważył postać na tronie z antycznego kamienia, z maską na twarzy, błyszczącą tak jasnym światłem, że nie mógł na nią spojrzeć bezpośrednio. Zrozumiał jednak od razu, przez kogo został wezwany. Od dawna zasłuchiwałem się z zachwytem w opowieściach o potężnych serafonach, rzekła dusza Gardusa. Istota, która mu się ukazała, była tylko czarnym konturem w oślepiającym blasku gwiazd znajdujących się za nią.
I okazuje się, że większość z tych opowieści nie była prawdziwa, kontynuował Gardus, nawet nie starając się ukryć swojego gniewu. Mówiono mi, że Serafoni są wrogami chaosu w każdej formie i sojusznikami Boga Króla w jego straszliwej wojnie, którą im wypowiedział. A jednak, gdy moi wojownicy potrzebowali ich pomocy najbardziej, zostali pozostawieni na rzeź. Zapadła cisza, która zdawała się trwać całe wieki. Żelaznoduszy czekał. Był zdeterminowany usłyszeć odpowiedź, choćby miał tu czekać jeszcze dłużej. Czarny kształt zdawał się nie poruszać, przypominając bardziej martwe ciało niż żywą istotę. Gdy niecierpliwość lorda Celestanta zaczęła się w nim gotować, nagle ogromne kamienne okręgi otaczające tajemniczą istotę na tronie zaczęły się poruszać i obracać. Dziwaczne instrumenty z kryształu znajdujące się nad tronem błyszczały energią i nagle wystrzeliły jasnym światłem, które uderzyło prosto w duszę Gardusa. Lord Celestant zawył z bólu, a przez jego umysł przeleciała myśl mówiąca o tym, że oto chyba nastał koniec jego egzystencji. Ból zaniknął jednak szybciej niż się pojawił. Zastąpiony został wizjami, które były o wiele bardziej ponure niż koniec duszy Gardusa. Nagle znajdował się nad pięknym, idealnie geometrycznym miastem położonym na środku pustyni zbudowanej z kryształu. Miasto było zdewastowane i trawiły je ogromne burze ognia, które spływały na nie z góry, z dziury w nieboskłonie przypominającej zainfekowaną, niegojącą się ranę. Gardus usłyszał wycie demonów i poczuł zapach krwi i popiołu w powietrzu. Nagle miasto zniknęło, a na jego miejscu pojawiło się inne. To miejsce Gardus poznał od razu. Ogromne mury Excelsis, miasta sekretów, zostały zburzone, a przez jego ulice przebiegały dziesiątki tysięcy złaknionych krwi oruków i gargantów. Kolejna wizja uderzyła w jego umysł. Niezliczone ilości wolnych miast, wszystkie zrujnowane i zamienione w kupę gruzów. Ich mieszkańcy wymordowani co do ostatniego. Widział swych braci, dzielnych legionistów Stormcast Eternals, którzy pośród tych ruin walczyli z demonami. Jednak gdy padali martwi, Gardus nie zauważył błysku pioruna noszącego ich dusze ponownie do azylu. Zamiast tego ich ciała leżały powykręcane pośród ruin, a przez czarne niebiosa rozlegał się złowieszczy śmiech.
Żelaznoduszy zauważył na krańcu swojej wizji okrytą cieniem skrzydlatą postać, pełną mroku i nasyconą zawiścią. Nagle wizja urwała się, a on ponownie znajdował się na szczycie złotego ziguratu. Dziwaczna, zamaskowana postać nadal się nie odzywała. Co to ma znaczyć? Wyszeptał Gardus. Czy to była wizja zagłady, która ma nadejść? Nikt mu nie odpowiedział, ale poczuł w swojej duszy, że to, co zobaczył, nie było w żadnym stopniu kłamstwem. Wizja zdawała się nad wyraz realna. Muszę wracać, rzekł Żelaznoduszy. Muszę wracać i rozkazać swoim braciom ruszyć natychmiast na pomoc Excelsis. Jeżeli miasto ma zostać zdobyte przez zielonoskóre hordy, musimy tam razem ruszyć, istoto z gwiazd, i wspólnie powstrzymać... Istota nie odpowiedziała ani słowem, ale w głębi swojego istnienia Gardus poczuł, jak uderza w jego umysł odpowiedź. Nie. Kolejny błysk światła zaślepił go i nagle Lord Celestant znajdował się w Vindicarium, mieście chronionym przez jego braci z domu Celestial Vindicators. Inwazja demonów ogarnęła również to miejsce. Zrujnowane ulice pełne były martwych ciał Stormcastów, wykrzywionych w agonii, pokrytych sadzą i krwią. Resztka legionistów walczyła nadal na rynku miasta, otoczona ze wszystkich stron hordami demonów. Bestii zdawało się być coraz więcej, przyciąganych w to miejsce przeczuciem, że zaraz osiągną zwycięstwo. Gardus poczuł, jak ogarnia jego duszę chłód, gdy zrozumiał, że jest świadkiem upadku jednego z wielkich domów Stormcast Eternals. Zrozumienie tej wizji dotarło do niego nie za pomocą słów, ale za pomocą fali oświecenia, która zalała jego duszę. W głębi swego istnienia Gardus zrozumiał, gdzie musi się udać. Pojął, że musi dostać się do Vindicarium i to właśnie tam rozstrzygnie się los wszystkich domów Stormcast Eternals. Nagle, gdy ta myśl spłynęła do jego umysłu, wizja się urwała. Nie było już złotego ziguratu, nie było tronu z kamienia, nie było też tajemniczej, zamaskowanej postaci. Lord Celestant poczuł ponownie lodowate wody jeziora, w którym był zanurzony. Znów znajdował się w kaplicy na szczycie góry Celestian. Znów był sam. Jednak w swym umyśle miał teraz jasny cel.
Jego bracia potrzebują go. Dom Hallowed Knights ruszy natychmiast do Vindicarium z pomocą. Nadal miał wiele pytań. Nie potrafił zrozumieć, jak samotny dom Stormcastów, nieważne jak potężny, będzie w stanie powstrzymać tak potężną inwazję. Kto miał szansę wyjść zwycięsko w walce z tak nieskończoną ciemnością, wiedząc, że śmierć będzie oznaczać wieczność pełną tortur w krainach mrocznych bogów? Tylko wierni, wyszeptał Gardus Żelaznoduszy i ruszył do działania. O tym jednak, co działo się dalej, porozmawiamy sobie następnym razem.